Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test akumulatorowego struga dedra model D E D siedemdziesiąt sześćdziesiąt sześć. Zapraszam. Dobrze, na początek standardowo zapraszam Was na poprzedni film, czyli test lampy dedra. Tutaj pojawi się w górnym rogu, w prawym górnym rogu odnośnik i tam jest więcej o tym, jakie narzędzia jeszcze będą do testów, skąd mam te narzędzia i więcej szczegółów. Teraz już zabieramy się za sam strug. Mamy strug akumulatorowy z rodziny S A S plus All. Jest to model D E D siedemdziesiąt sześćdziesiąt sześć, strug zwykły ze zwykłym silnikiem szczotkowym. Na początek oczywiście podam jego cenę. Cena to około trzysta czterdzieści złotych, jeśli mówimy o zakupach w sieci. W sklepach stacjonarnie oczywiście to będzie zależało od sklepu i te, od tego, czy mamy akurat jakąś promocję. Jednak przyjmij, przyjmijmy sobie tą cenę, że zaczyna się od około, od około trzysta czterdzieści złotych. I teraz tak, podstawowe parametry, budowa standardowo, zobaczymy sobie, jak to wygląda. Mamy strug o szerokości strugania osiemdziesiąt dwa milimetry. Myślę, że to podstawowy parametr, jeśli chodzi o strugarki. I fajnie, bo jak na strug akumulatorowy, oczywiście jest to najbardziej chyba popularny rozmiar, jeśli chodzi o szerokość tej stopy do strugania. Są oczywiście mniejsze stopy, jednak często są to aku-, ak-, urządzenia akumulatorowe dwanaście woltów. Je-, jeśli chodzi o osiemnaście woltów, to najczęściej jest to właśnie osiemdziesiąt dwa. Większe, no raczej to już może być ciężko, jeśli chodzi o akumulator, bo jednak strugarki no tą siłę potrzebują, żeby strugać, e, element. I teraz tak, mm, głębokość strugania. Tutaj mamy zakres, oczywiście regulowany jak zwykle tym pokrętłem i mamy go do półtora milimetra. E, ok, strugarki na dwieście trzydzieści woltów mają często ten zakres do trzech milimetrów spokojnie. Tutaj mamy niby tylko do półtora, ale nie oszukujmy się, często żeby strugać, e, to tak naprawdę i tak zbieramy na kilka kroków, nie zbier-, nie ustawiamy sobie ni-, raczej od razu dwa czy trzy milimetry, bo i to zarówno się ciężej pracuje, e, jakość strugania będzie gorsza, jak i możliwość czy uszkodzenia noży, czy przegrzania samej maszyny. Więc tutaj te półtora milimetra według mnie zdecydowanie wystarczy, tym bardziej, że i tak prawdopodobnie będziemy to, tak jak mówię, robić skokowo. Więc to jest ok. Pokrętło standardowe. Tutaj mamy strzałkę sygnalizującą nam, którą aktualnie wartość mamy wybraną. Teraz jak widzicie mamy zero i oczywiście sobie pokrętełkiem czuć wklikiwanie, także jest ok. I w tym wypadku, jeżeli kręcimy sobie tym pokrętłem, to oczywiście stopa nam się ustawia na zadaną głębokość strugania. Jeśli chodzi o obroty, to strugarka ta posiada szesnaście tysięcy obrotów na minutę. I to jest bardzo dużo, bo przykładowo jakieś miałem strug, e, sieciowy i on miał trzynaście tysięcy obrotów na minutę, więc wydaje mi się tutaj szesnaście tysięcy dosyć sporą, e, sporą wartością. Jeśli chodzi o samą budowę, no tutaj jest bardzo proste wszystko, oczywiście spust do pracy, e, tutaj blokada zarówno dla pracujących lewą, jak i prawą ręką, czyli żeby kliknąć, musimy zwolnić blokadę i dopiero nam to wszystko pracuje. To już pokazywałem, głębokość strugania. Natomiast tutaj zarówno z lewej, jak i z prawej strony urządzenia mamy możliwość podłączenia czy to worka z zestawu, czy oczywiście odkurzacza. I tutaj mamy taki przesuwany element, dzięki któremu wybieramy, czy narzędzie będzie nam wyrzucać urobek z lewej czy z prawej strony. Wtedy druga strona jest blokowana i strug wyrzuca oczywiście tylko z jednej strony urobek. Tutaj od razu widzicie pozostałą część zestawu i to jest zarówno ogranicznik głębokości strugowania, który możemy używać do wręgowania, jak i tutaj ogranicznik, jeśli chodzi o szerokość strugania. To jest wszystko, to było w, w częściach, w zasadzie to ja teraz tylko skręciłem sobie tutaj tą jedną śrubę, czyli ten tutaj element metalowy dodatkowo skręciłem. I jak widzicie, wszystko jest na takich śrubach motylkowych, także nie potrzebujemy żadnych kluczy. I właśnie, może teraz od razu co do kluczy i co do wymiany noży. Ja tutaj oczywiście nie mam akumulatora podłączonego, więc wszystko jest bezpieczne, że tak powiem. Tutaj zauważcie, mamy zestaw noży na wałku i strugarka posiada dwa noże, jeden i drugi. Także są dwa noże. I teraz tak, żeby wymienić noże, potrzebujemy najpierw poluzować oczywiście te śruby i potem odkręcić już sam nóż imbusem. I teraz co fajne, w zestawie mieliśmy oczywiście imbus, którym tutaj sobie odkręcamy nóż i potrzebujemy też tutaj klucza. Z tego co widzę, to jest chyba ósemka. I teraz zobaczcie na to. Często oczywiście te klucze są w zestawie, a wręcz zawsze, a nie często. I wiadomo, że często gdzieś potem sobie to przechowujemy w woreczku i nam się to albo miesza z innymi e, akcesoriami, które były do innych narzędzi, albo nam się to po prostu gdzieś zagubi. I zobaczcie, jak fajnie jest tutaj rozwiązane. Taki mały naprawdę szczegół, ale cieszy. To ten wystający element to nic innego jak schowany klucz. I to jest bardzo fajne, bo zawsze go mamy pod ręką, nigdy nam się nie zgubi. I co ciekawe, ten klucz, kiedy rozpakowałem ten strug z opakowania, był tutaj schowany oczywiście, na początku wręcz go nie zobaczyłem, dzięki instrukcji dopiero się dowiedziałem. A ten imbusik był w woreczku z tamtymi akcesoriami, więc no, skoro potrzebujemy obu tych kluczy, fajnie jakby były, oba miały swoje miejsce na schowek, tak? Co prawda nie zobaczyłem tego w instrukcji, ale zobaczcie, jak tutaj jest zbudowany ten plastik, ten, ta rączka od tego klucza i tak się składa, że tutaj w zasadzie idealnie nam pasuje imbus i on teraz tutaj siedzi ciasno i słuchajcie, i to wszystko tutaj wtedy fajnie nam pasuje i możemy to schować. E, oczywiście ten imbus od drgań może wypaść, ale nic wtedy się nie stanie, ponieważ ja już tutaj sprawdzałem, ten otwór, który jest tam, jest zamkniętym otworem, nie ma tam żadnych szczelin, że ten imbus mógłby się gdzieś dostać do silnika i spowodować nam jakieś uszkodzenia. Więc wystarczy sobie tutaj skorzystać z tych otworów w tym plastiku, które tutaj są. No, przyostrzymy, przyostrzymy. I wtedy ten imbusik nam się tutaj bardzo fajnie chowa. Już jakiś tam mały plus. Aha, i jeszcze oczywiście na dole stopy do strugania. Mamy na sprężynie ten taki e, podstawkę, że tak powiem, bo wtedy w momencie, kiedy kończymy struganie, odkładamy strugarkę, to oczywiście opiera nam się na tym plastikowym tutaj, na tej podstawce i dzięki temu noże jeszcze jak się kręcą, jak za szybko odstawimy e, strugarkę, to nie uszkodzą materiału, jak odstawiamy.
Chociaż oczywiście najbezpieczniej jest zawsze odstawiać strugarkę, jeżeli już w stu procentach się zatrzyma wał. No to jeszcze w dodatku oczywiście stopa gdzieś nam się tam nie rysuje, nie niszczy o jakiś materiał. Także to jest też fajnie i to jest w zasadzie standardem. Worek dosyć spory i na dole na zamek błyskawiczny, więc łatwo będzie opróżniać go z urobku. Natomiast jeśli chodzi o te mm, akcesoria w zestawie, te prowadnice, no to tak jak pokazywałem, są na motylek, mamy tutaj podkładkę i montujemy je w bardzo prosty sposób. No i tutaj sobie już regulujemy. No tutaj jest akurat taka bardzo e, mała szerokość teraz strugania ustawiona. Niech zostanie, bo to chodzi tylko o pokazanie. Natomiast tutaj mamy głęb... Aha, czekajcie, ja troszeczkę kamerą szturchnąłem. Natomiast tutaj sobie montujemy ogranicznik głębokości. I teraz do wręgowania. I teraz pokażę Wam jedną rzecz. On ma, jak widzicie, e, skalę zaznaczoną. I teraz tak, montujemy sobie, ja może to przybliżę. Montujemy sobie taki ogranicznik i teraz możemy sobie robić wręgowanie i tutaj sobie, tak jak mówię, ustawiamy głębokość, na ile chcemy wręgować. Z tym, że tak jak większość strugarek, mamy tutaj oczywiście obudowę silnika i to jest naszym ograniczeniem, jeśli chodzi o maksymalną głębokość wręgowania. Czyli mimo, że my sobie to odkręcimy i ustawimy tutaj, to oczywiście nam to nic nie da, bo jak widać zacznie przeszkadzać już nam obudowa silnika. I teraz z tego, co tutaj widzę, to maksymalna głębokość tego wręgowania to jest dziewięć milimetrów. Jeżeli ustawimy tutaj na równo z silnikiem, to jest dziewięć milimetrów. Oczywiście, jeżeli potrzebujemy płycej coś wręgować, ustawiamy sobie tam czy dwa, czy trzy milimetry i sobie możemy przejść do wręgowania. Ja jeszcze to oczywiście spróbuję sprawdzić podczas testu. E, tutaj mamy też rowek na stopie do fazowania. Także wszystkie podstawowe funkcje, jakie powinna mieć strugarka, oczywiście tutaj posiadamy. Także pod tym względem wszystko wydaje się fajnie. Dobra, budowa budową, wszystko wygląda mm, prosto, że tak powiem, żadnych udziwnień tu nie ma. Przejdźmy sobie do jakichś testów. Dobra, słuchajcie, spróbujemy sobie coś przestrugać. Mam tutaj na początek kantówkę, e, która ma około siedem przecinek trzy centymetra, coś takiego. Jest to już blisko, siedem i pół nawet, jest to już blisko maksymalnej szerokości strugania, więc żeby było mi wygodniej, założyłem sobie tą prowadnicę, żeby po prostu prowadzić strug tak, żeby mi gdzieś nie uciekł i wtedy bym kawałka nie, nie złapał materiału. Oczywiście czwóreczka, bateria w pełni naładowana. Założyłem sobie ten worek z zestawu. Zobaczymy przy okazji, jak mocno tutaj będzie urobek gdzieś tam w powietrzu latał. Aha, i ustawiłem sobie na początek bardzo delikatnie, teoretycznie zero przecinek dwa. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. Próbujemy.
No i zero przecinek dwa to oczywiście e, zebrało nam tylko tam gdzieś, gdzie nierówność była na kantówce. E, tutaj na koniec to oczywiście ja troszeczkę e, nierówno docisnąłem maszynę. I to oczywiście mój błąd. E, sobie zwiększymy to na, powie-, no dobra, zwiększymy sobie na zero przecinek pięć. Jest zero przecinek pięć i próbujemy drugi przejazd. Już dużo lepiej. Maszyna na zero przecinek pięć nie miała żadnego problemu. Próbujemy kolejny przejazd na zero przecinek pięć. Specjalnie wybrałem kantówkę z farbą. Tutaj idealnie widać, jak to nam idzie. Zauważcie, że tam troszeczkę urobku się pojawia, jednak ja już czuję worek, że jest prawie pełny, więc też fajnie tam wszystko do worka ląduje. Nie jest źle. W powietrzu tutaj się nic nie dzieje. <clears throat> Nie ma tragedii. E, dobra, słuchajcie, próbujemy sobie teraz jeszcze, jak maszyna się po prostu zachowa na wyższych wartościach. Zwiększam na milimetr. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zdążyłem <laughs> pochwalić, jak fajnie wszystko ląduje w worku. I zobaczcie, jak już tutaj zaczęło wszystko uciekać, no ale to z oczywistego powodu worek jest pełny. E, opróżnię sobie teraz worek i e, próbujemy dalej. Tak jak mówiłem, zobaczcie, worek jest full, zarówno tu jest full, więc już no, musiało gdzieś to uciekać. To był mój błąd, opróżniam worek, próbujemy ponownie. Dobrze, ja bałagan mam posprzątany. Jeszcze przy okazji, po tym przejeździe na ustawieniu jeden milimetr, postaram się Wam pokazać, jak wygląda powierzchnia strugania. Pomijając kantówkę, która jak widać ma siniznę. Wygląda to moim zdaniem świetnie, ale oczywiście to są nowe noże, ostre noże. I też wiele będzie właśnie zależało od tego, jakie noże sobie zamontujemy. No dobra, tak to wygląda. No dobrze, na tym ustawieniu milimetr na pewno słyszeliście już różnicę, że silnik dostał większego obciążenia względem tego, co ustawialiśmy wcześniej, tam pół czy zero przecinek trzy. No to oczywiście co? Sprawdzimy sobie, jak maszyna poradzi sobie z maksymalnym zbiorem na raz. No nie jest to może jakiś tam super pomysł, ale to jest akurat sosna, więc to jest miękkie, więc możemy spróbować oczywiście w twardszym gatunku chyba nawet bym się nie odważył, szkoda maszyny, ale tutaj na potrzeby testów oczywiście możemy zobaczyć, jak to się zachowa. Na pewno przejazd teraz będzie wolniejszy. No co, próbujemy.
Słuchajcie, jak widać, do tak dużego zbioru no już jest potrzebny odkurzacz. To nie zdąży tam się w tym worku wszystko ładnie zbierać, ale co pozytywne, bez problemu na jeden pięć przejechaliśmy, troszeczkę oczywiście wolniej. Tutaj też Wam mogę pokazać jakość tego przejazdu, jeżeli kogoś to interesuje i chce sobie zobaczyć, jak to wygląda. Nie ma żadnych poszarpań, to jest oczywiście trociny, to też. Także jest wszystko jak naprawdę fajnie. Tutaj no to było po jakimś wkręcie. Mega fajnie. Dobrze, słuchajcie, nie jest to zbyt okazały kawałek, to jest dębinka. No króciutki, taki po prostu znalazłem. On tutaj na końcu ma jakiś uskok, może już był kiedyś, czy przez grubościówkę przepuszczany, czy coś takiego. Jest nieszlifowany, więc też jego powierzchnia nie jest idealna. Zresztą widać, że to jest jakiś w ogóle odpad. Szerokość siedem centymetrów, więc w sumie już nie tak mało, skoro mamy osiem centymetrów maksymalną. Ustawimy sobie na, pokoj, na początek spokojnie, może te zero przecinek trzy. No i co, próbujemy w twardym drewnie, jak to się będzie zachowywać. Nic prawie nie zebraliśmy, zwiększamy na zero przecinek pięć. No znowu moja wina. Ja tu przed kamerą jest strasznie niewygodnie i źle trzymam tak naprawdę maszynę. No już zaczyna nam się to fajnie wyprowadzać. Zwiększy... A dobra, mimo że to jest twarde drewno, to są testy. Spróbujmy na milimetr. Troszkę za dużo jak na twarde drewno, ale spróbujemy. No i maszyna sobie poradziła bez problemu. Pokażę Wam powierzchnię. Wydaje mi się, tak czułem pod ręką, że jest już fajnie wszystko wyprowadzone. A tutaj jeszcze końcówka, jak widzicie, ale to mówię, to był taki, taki właśnie ścinek dębinki. Także tam końcówka jeszcze, jeszcze tutaj sporo tak naprawdę brakuje. Jeszcze nie wiem czy... Aha, dobra, nie pokazuję tego. Jeszcze tu sporo brakuje, to tak naprawdę jeszcze chyba z dwa milimetry by trzeba było zbierać. Ale jak widzicie, na siedmiocentymetrowym kawałku dęba bez problemu sobie poradziliśmy. Dobrze, ten sam materiał, który na początku strugaliśmy, tylko mniejszy ścinek, bo chciałbym sobie przetestować wręgowanie. Ustawiłem to sobie szerokość na około dwa centymetry i głębokość wręgowania na pięć z groszem. Potem sprawdzimy sobie, jak to wyjdzie w praktyce. Zapinamy akumulator i próbujemy. Aha, skoro tak fajnie szło, to ustawiam głębokość na milimetr, na zbiór na milimetr i tak będziemy zaczynać.
No i już tam nic nie zbierało, bo już zaczęliśmy oczywiście opierać ten ogranicznik wręgowania tutaj o materiał, więc już noże tak naprawdę były w powietrzu. E, to był bardzo krótki materiał i to było moim błędem. Mogłem wziąć troszeczkę dłuższy, łatwiej by mi się pracowało, ponieważ no, na tym w większości czasu strugarka była w powietrzu i oczywiście tutaj już wtedy można było popełnić błąd, tutaj na początku już można było popełnić błąd, no i tak też zrobiłem, gdzieś przychyliłem maszynę na początku źle i tutaj zebrałem wałkiem troszeczkę więcej. <clears throat> Musicie mi wybaczyć takie tutaj amatorskie błędy, jeśli o to chodzi, ale już samo wręgowanie. No i tutaj są te moje kwiatki, że tak powiem. O tutaj, gdzie oczywiście z tyłu mocniej docisnąłem maszynę i wałek wykonał tutaj nam takie wgłębienie. Ale samo wręgowanie, fajna sprawa. Do dziewięciu milimetrów, tak jak mówiłem, można sobie taki, takie wręgowanie wykonać. Na koniec jeszcze z czystej ciekawości spróbujemy sobie sfazować tą krawędź. Ja jakoś strugarek do fazowania nie używam, ale czemu nie? Spróbujmy. O, w miarę, żeby było widać. No i mamy sfazowaną krawędź. Także bez problemu. Chociaż ja mówię, przy fazowaniu strugarką to zawsze ta strugarka gdzieś tak delikatnie ucieka. Nie jest to takie super precyzyjne, ale jak najbardziej da się. No dobrze, słuchajcie, jesteśmy po testach. E, robiliśmy to na jednym akumulatorze. Ja go nie doładowywałem i też nie robiłem poza kamerą żadnych dodatkowych prób. Jak mi tam coś nie wyszło, że tak jak mówię, zrobiłem takie wgłębienie, to trudno, zostawiałem to. Zobaczmy. No, są wszystkie kreski. E, oczywiście dużo tego nie było, ale strug raczej jest maszyną dosyć e, prądożerną. Słuchajcie, jeszcze o czym zapomniałem, jak Wam pokazywałem. Maszynę to oczywiście zważyć. Czasami ktoś potrzebuje takiej informacji, więc jeszcze tutaj tak nietypowo w podsumowaniu sobie wrzucimy sprzęt na wagę. E, wszystko jest demontowane. Wszelkie prowadnice, worek na pył, akumulator. No dwa tysiące trzysta. E, w zaokrągleniu dwa tysiące trzysta, wiele do dwa tysiące trzysta nie brakuje. Z czwórką, jeżeli ktoś by potrzebował takiej informacji, To jest praktycznie trzy kilo. Tak to wygląda. Ok, no i co? Jesteśmy po testach. Słuchajcie, oczywiście standardowo jest to nowy sprzęt, który ja gdzieś tutaj dopiero co zaczynam nim pracować, więc oczywiście nie powiem Wam, jak się zachowuje po dłuższym czasie, czy polecam, czy nie polecam. Na to potrzeba czasu, żeby troszeczkę popracować. Jak zwykle starałem się na filmie Wam pokazać, jak maszyna pracuje, jak sobie radzi mniej więcej w poszczególnych warunkach. Próbowaliśmy przestrugać deskę o szeroko, kantówkę o szerokości tam siedemdziesiąt pięć milimetrów, gdzie strugarka ma maksymalną zdolność osiemdziesiąt dwa, więc byliśmy blisko maksymalnej e, szerokości. Próbowaliśmy na raz od razu zebrać półtora milimetra, radziła sobie. Próbowaliśmy szlifować troszeczkę twardsze drewno jak dąb. E, Próbowaliśmy wręgowania, próbowaliśmy fazowania, więc generalnie te podstawowe rzeczy są przetestowane. Widzieliście, jak to działa. Czy takie jakieś moje tam spostrzeżenia na, na, na szybko, że tak powiem, na gorąco? No, przy zbieraniu półtora milimetra, jak widzieliście, już nie nadążała maszyna wydmuchiwać trocin do worka, więc domyślam się, że tutaj już byśmy potrzebowali odkurzacz. Jeżeli robiliśmy, pracowaliśmy do około milimetra, no to raczej już wtedy sobie bez problemu radziła maszyna i wszystko lądowało w worku, lecz tak naprawdę jeden przejazd zapełniał nam zaraz cały worek, więc oczywiście do takich maszyn fajnie mieć odkurzacz. Tak, to jest akumulatorowy strug, więc mm, w tym wypadku odkurzacz nas, że tak powiem, troszeczkę uziemia, chyba że mamy akumulatorowy odkurzacz, więc wtedy fajnie. No ale jeżeli na przykład pracujemy na zewnątrz i nam to nie, nie przeszkadza, że gdzieś to leci, nie, nie trafia to do worka, to wtedy możemy pracować oczywiście bez worka i się tym nie przejmować. Powtarzam cenę, trzysta czterdzieści złotych około, za oczywiście samą maszynę bez akumulatora i ładowarki. To będzie tyle na ten film. Myślę, że już sobie wyciągniecie dalej wnioski, jak ta maszyna wygląda, jak pracuje, czy Wam będzie potrzebna. Dzięki, trzymajcie się, zapraszam na kolejne filmy. Cześć.